Przyprowadzili go na miejsce Golgota, to znaczy miejsce czaszki. Tam dawali mu wino zaprawione mirrą, lecz on nie przyjął. Ukrzyżowali go i rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając o nie losy, co który miał zabrać. A była godzina trzecia, gdy go ukrzyżowali. Był też napis z podaniem jego winy tak ułożony: Król żydowski. Razem z nim ukrzyżowali dwóch złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Tak wypełniło się słowo Pisma. W poczet złoczyńców został zaliczony. Ci zaś, którzy przechodzili obok, przeklinali go i potrząsali głowami, mówiąc:
Ej ty, który burzysz przybytek i w 3 dniach go odbudowujesz, zejdź z krzyża i wybaw samego siebie.
Podobnie arcykapłani wraz z uczonymi w piśmie drwili między sobą i mówili:
Innych wybawiał, siebie nie może wybawić. Mesjasz, król Izraela, niechże teraz zejdzie z krzyża, żebyśmy widzieli i uwierzyli.
Lżyli go także ci, którzy byli z nim ukrzyżowani. A gdy nadeszła godzina szósta, mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Po godzinie 9 Jezus zawołał donośnym głosem.
Eloi, Eloi, lama sabachtani.
To znaczy: Boże mój, Boże mój, czemu Mnie opuścił. Niektórzy ze stojących obok, słysząc to, mówili:
Patrz, Eliasza woła.
Ktoś pobiegł i napełniwszy gąbkę octem, włożył na trzcinę i dawał mu pić, mówiąc:
Poczekajcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, żeby go zdjąć z krzyża.
Lecz Jezus zawołał donośnym głosem i oddał ducha. Zasłona przybytku rozdarła się na dwoje z góry na dół. Setnik zaś, który stał naprzeciw, widząc, że w ten sposób oddał ducha, rzekł:
Prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym.
Oto słowo Pańskie.
Wysławiamy Cię, Boże Wszechmogący, Panie nieba i ziemi, przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który przyszedł w Twoje imię. W Nim wyciągasz rękę do grzeszników. On jest słowem, które nas zbawia i drogą, która nas prowadzi do pokoju. Wszyscy oddaliliśmy się od Ciebie, ale Ty sam, Boże nasz Ojcze, stałeś się bliski dla każdego człowieka. Przez ofiarę Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, wydanego za nas na śmierć, doprowadzasz nas do Twojej miłości, abyśmy także my dawali siebie bliźnim. Przez tę tajemnicę pojednania prosimy, abyś uświęcił mocą Ducha Świętego dary, które ofiaruje Ci Kościół posłuszny poleceniu Twojego Syna. On to, gdy nadeszła godzina, w której miał wydać samego siebie dla naszego zbawienia, podczas wieczerzy wziął chleb w swoje ręce, dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i dawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie w ten ostatni wieczór wziął kielich i wychwalając Twoje miłosierdzie, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i Pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Wszystkich, którzy mają palmy, robione palmy, taki chyba pierwszy warunek. Wszyscy się przesuwamy poza balasti. Dzieci schodzą wszystkie. Poza balasty, poza ten próg do kręcenia. Wszystkie dzieci przechodzą do tyłu. Powołujemy komisję, bo to od tego trzeba zacząć. Panią z kręgu domowego kościoła zapraszamy. Annę i pana Ignacego, przewodniczącego Rady Parafialnej, a ja taki malutki głosik jako współorganizator tradycyjnie tego konkursu. Przypominam, że mamy trzy kategorie. Pierwsza kategoria najwyższa palma, chyba najłatwiej będzie tutaj tą kategorię rozwiązać. Druga kategoria najbardziej oryginalna, to niekoniecznie musi być najwyższa, ale może być najbardziej oryginalna z możliwych. I trzecia kategoria najładniejsza i najwięcej czasu poświęconemu również tą pracy. Więc oddaję mikrofon pani Annie i panu Ignacemu. Niech powolutku tutaj te trzy osoby punktowane z każdego kategorii. No pan Ignacy mówi, wieczorem, że jest przygotowany na wszystko.
Też przyniósł ze sobą, jakby ktoś miał wątpliwości, która największa i tak dalej.
Dobrze. Ja myślę, że musimy przemierzyć tą najwyższą palmę, chyba że będziemy, że wiecie, jaką ma wysokość ta palma. Mówimy, to chyba najwyższą. Czy wiemy, czy powie nam Pan, jaka jest ta palma wysoka? No, już wiemy, że ma około 6 metrów. To jest bardzo duża. To myślę, że bezapelacyjnie ta palma jest najwyższa, ale tutaj też dzieci mają wysoką palmę. Całe rodziny. Czy wszystkim dzieciom palmy pomagali rodzice? Tak?
Rodzinne konkursy, więc rodzinne nagrody. Za pierwsze miejsce Święta Rodzina. Gratuluję. Drugie miejsce komu miał? Rytuał rodziny. Gratulujemy. I trzecie miejsce album i film o świętym Józefie, patronie rodziny. Dziękuję serdecznie, można zejść na dół całym rodzinom i oddaję głos pani Annie i panu Ignacemu, co by drugą kategorię.
Teraz drugą kategorię, może najbardziej oryginalna palma. Tutaj tak się tak podoba pan z tym malutkim dzieckiem, jest taka oryginalna ta palma. Bardzo ładna. Czy możemy wiedzieć, jak ma dziecko na imię? Gabryś. Gabrysia pewno rodzice pomagali. Ta palma jest z jajeczek i cukierków, tak? I jeszcze jakiś karmelek chyba.
Prosimy jeszcze.
Prosimy tutaj tą palmę z motylkiem.
W tej kategorii nie musi być wielkość.
Możesz wiedzieć, jak masz na imię. Wojtek ma taką ciekawą palmę z różyczkami i jeszcze z motylkiem. To też się prosimy tutaj.
I jeszcze jedna nagroda, a za chwilę będziemy się zastanawiać nad stopniem podium, czy to będzie pierwsze, drugie czy trzecie. Jeszcze jedna palma w kategorii oryginalności. No, panie Ignacy, bo jesteśmy głodni. Panie Janie, musi iść na obiad.
Wszystkie palmy są tak piękne, ale tutaj jeszcze bierzemy od takiego pięknego chłopczyka, tak? Proszę bardzo, jak masz na imię? Kuba Bobrovski też ma tutaj taką piękną palmę. Ta palma ma żywe kwiaty, co prawda troszeczkę zwiędły, bo na dolu jest chłodno. W domu niedługo powie, tak, ale ma wodę, w domu może palma i wodę i kwiaty się nadają. No to prosimy. I to są kategorie najbardziej oryginalne palmy.
Ja zapraszam rodziców do tych dzieci, tu jest rodzina, a jeszcze nie mamy do drugiej i do trzeciej. Proszę rodziców. Bez rodziców ani rusz. Proszę rodziców. Nie ma rodziców. Nie ma rodziców. Gdzie mama? Pokaż syn woła, gdzie mama? Mama też niech przyjdzie, bo jest, tak? Teraz już jury się musi zastanowić nad miejscami. Pierwsze, drugie, trzecie. Z tych trzech par, która...
To jest pierwsze miejsce, ta oryginalna palma ze słodyczy. Ja myślę, że to są słodycze dla Pana Jezusa, tak? Tak, słyszymy, że oczywiście, że tak. Tutaj jest druga palma z motylkiem, też dla Pana Jezusa, tak? To jest, o właśnie, tylko to nie mamy gdzieś. I to jest trzecia palma z żywymi kwiatuszkami też dla Pana Jezusa, tak?
Ja chciałem jeszcze zapytać poszczególnych, bo panów nie zapytałem. Trzecie miejsce. Jak masz na imię? Kubuś. Rodzice ci pomagali przy tej palmie? O, mama jest, tak? Mama jest. Pięknie. Czyli rodzice też pracowali. Ty i rodzice. Jeszcze ktoś? Dziadek, babcia?
Teraz zejdziemy na dół, bo mamy jeszcze jedną kategorię.
Czyli teraz ta kategoria jest taka najtrudniejsza do oceny.
Która jest praca, która jest palma najtrudniejsza, w której to palmie najwięcej pracy trzeba było włożyć. Wszyscy schodzimy na dół. Wszyscy schodzimy na dół. Ja oddaję tutaj komisji szanownej mikrofon. Uwaga, bo coś tam szmerek spadł. I nasza szanowna komisja znów spróbuje wyłonić trzy prace, które są najpiękniejsze i dużo pracy było włożone.
Tutaj są tak piękne palmy, wszystkie dzieci mają takie piękne palmy, że aż nam trudno wybrać. Wszystkie dzieci.
Może i dziadek, babcia, dzieci się włączały. No, innym pewnie też damy jakieś takie symboliczne nagrody.
Ja tutaj widzę taką piękną palmę, gdzie są bardzo duże róże na tej palmie. Czy możemy tutaj prosić?
Całą rodzinę prosimy.
Prosimy tutaj mamę z tą dużą, dużą palmą. Czy jest jakieś dziecko?
Idzie, idzie, tatuś, widzę, dziecko. Jeszcze proszę dwie rodziny tu zaprosić do tej kategorii.
Prosimy tutaj pana z całą rodziną, z tą dużą palmą, taką reprezentacyjną.
Prosimy rodzinę z tą palmą. Panie, panie.
Prosimy tam panią z taką też oryginalną palmą, z piórkami, z tym malutkim dzieckiem. Bardzo prosimy.
Całą rodzinę prosimy, którzy się angażowali.
Będzie ta palma z dużymi, dużymi różami. Czy możemy wiedzieć, jak ma dziecko na imię? To jest palma Ani i Asi. Ja myślę, że są róże tak duże, jak serduszka dzieci napadają, tak? Tak, Ania? No to to będzie pierwsze miejsce dla tej palmy.
Tak, zaraz drugie.
Drugie miejsce tutaj też jest taka okazała palma. Widzę, że dużo pracy włożonej, dużo kwiatów, bardzo reprezentacyjna. Czy możemy wiedzieć, jak masz na imię?
I kto robił tą palmę? Oprócz Agnieszki.